Siema, witajcie na kanale HaveFun. Witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie, tak jak zawsze, chcę Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze, które zostawiacie pod filmami. Dzięki! Dzisiaj odcinek z serii Game Over, serii, której dosyć dawno nie było na kanale, z racji tego, że dosyć dawno nie było premiery gier, która w jakiś sposób by mnie zaciekawiła. Aż do teraz, do dwudziestego marca, kiedy to mamy premierę nowego Assassina, Assassin's Creed Shadow. Dosyć długo oczekiwana gierka, bo była przekładana premiera, no ale w końcu się udało. Przypominam, że seria Game Over to pierwsze uruchomienie gry, moje pierwsze odczucia, wrażenia. W żadnym wypadku nie jest to recenzja, bo ja w tą gierkę jeszcze po prostu nie miałem okazji zagrać, więc razem ze mną odkrywacie to, co nowe. A nowego Assassina można było sobie zamówić przedpremierowo i otrzymać do tego steelbooka. Co mnie troszeczkę zdziwiło, to sposób zapakowania e, tej gierki, bo w wersji steelbookiem zazwyczaj no jest to w takiej tekturce, tak przynajmniej było dotychczas, jeśli chodzi też o Assassina, chociażby w poprzednim przypadku. E, no tutaj było to po prostu zastreczowane, zresztą shorts na YouTubie jest albo będzie e, z rozpakowania tej gierki. No i tak dodatkowo właśnie leżał, był tak oszczepiony steelbook. E, W środku, jeśli chodzi o samo pudełko, no to jest płytka, jest informacja o dodatkowym zadaniu i pakiet postaci dla jednej z postaci, bo w tym Assassinie są dwie. Z tyłu jest kod, no to nie będę Wam pokazywał, no ale jest coś takiego. Assassin's Creed, no to seria chyba gier dobrze znana, bo jest to już trzynasta odsłona całej serii. Serii, która miała wzloty i upadki, a ten tytuł, ta część ma za zadanie uratować firmę Ubisoft, bo jak wiecie albo nie wiecie, firma boryka się z niemałymi problemami, bo przez ostatnie lata stracili większość swojej wartości po prostu i ta gierka ma, miała uratować. Czy tak się stanie? No to się okaże, jaka będzie sprzedaż i tak dalej. Póki co, dzisiaj w dniu premiery rano firma traciła na giełdzie. Teraz, kiedy nagrywam ten film, jest godzina czternasta pięćdziesiąt, no to firma zyskuje około trzech procent, więc może, może coś się uda, się zobaczy. No to co? Uruchamiamy. Płytka do napędu. Wcześniej oczywiście zainstalowałem Pobrałem całą zawartość, żeby teraz móc po prostu kliknąć zagraj w grę. I jest początek, czyli konfiguracja wstępna. Mamy opcję wydajności. Tutaj na konsoli PlayStation pięć, bo właśnie na tym sprzęcie będę testował tą gierkę. Zwykła P S pięć premierowa, nie wersja Pro. I do tego mamy telewizor L G O L E D sto dwadzieścia herców, to takie chyba cztery K, takie najistotniejsze informacje. I mamy tutaj opcję albo trzy, o zobaczcie, mamy opisane wydajność. Priorytet stanowi wyższa liczba klatek na sekundę. Z tego co czytałem, to sześćdziesiąt klatek na sekundę. Zrównoważony doświadczenia podobne do trybu jakości przy czterdziestu F P S-ach i jakości. Tutaj mamy wiadomo najlepszą, najlepsze odwzorowanie, najlepsza grafika, detale i tak dalej, no ale to jest do trzydziestu klatek na sekundę. Włączymy sobie na początek ten tryb jakości, zobaczymy, jak gra się prezentuje na już pięcioletniej konsoli. Jeszcze tak informacyjnie, Assassin's Creed Shadows, akcja dzieje się w Japonii, feudalnej Japonii. Jest to rok tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Tam będzie się to rozgrywało. Więc moim zdaniem, jeśli chodzi o Assassina, to jest bardzo fajna lokalizacja i aż dziwne, że jeszcze w tym miejscu tej gry nie było, a było już naprawdę w wielu, wielu wspaniałych, równie pięknych miejscach, no ale Japonia i ten czas wydaje się być bardzo dobrym połączeniem. W grze oczywiście jest pełne wsparcie DualSense'a, czyli te adaptacyjne triggery, szmery, bajery, to wszystko jest, o, nawet słychać teraz się wydobywa dźwięk z padzika. No jestem ciekawy, jak ta gra będzie się prezentowała, czy rzeczywiście potrafi uratować firmę ten tytuł, jaką jest Ubisoft, czy znowu coś poszło nie tak. O, zobaczcie, bardzo e, fajna oś czasu, gdzie są e, poprzednie części e, Assassinów. O, to jest Mirage, czyli tak naprawdę ostatni, tylko ułożone, jeśli chodzi o czas, a nie o e, czas i miejsce wydania gry, tylko o to, gdzie się to rozgrywa. E, o Origins, jedna z moich ulubionych e, części, jeśli chodzi o Assassina. No, bardzo ładna mapa. No ale dobra. Lecimy tutaj z naszym Shadows. Feudalna Japonia, fabuła Yasuke, jeżeli tak się to czyta, to obcy człowiek z odległej krainy, a Naoe Przepraszam, jeśli źle czytam, to dowiem, dowiem się dopiero, jak to trzeba czytać podczas gry, jak będą wymawiać te imiona, bo jest to, obstawiam, że po japońsku. A po japońsku to ja umiem e, sushi. Jest młodą shinobi z cichej wioski. Ta dwójka znaczy niewiele dla potężnych przywódców zwaśnionych prowincji Japonii. Jednak wkrótce wyruszy w podróż, która ukształtuje los całego narodu. I to jest właśnie dwójka naszych bohaterów, między którymi będzie można się przełączać, ale to zaraz może więcej o tym. Poziom trudności, no nie wiem, normalny czy swobodny? Dobra, niech będzie normalny. Eksploracja kierowana. Czyli tutaj możemy sobie włączyć eksplorację kierowaną, czyli czy na, ma nas prowadzić za rączkę gierka, czy bardziej sami mamy odkrywać ten świat. No wyłączmy, bo tutaj nam podpowiada, że jeżeli to będzie włączone, to bardzo mocno się okroi ta mapa. Tryb kanonu. Domyślny tryb rozgrywki pozwalający Ci wpływać na decyzję Naoe i Yasuke podczas przerywników. To niech będzie tak, jak jest. I tryb realistyczny. Aktywacja tej opcji automatycznie ustawia język dźwięku na japoński, w rezultacie czego pojawią się japońskie oraz portugalskie dialogi, zapewniając realistyczne doświadczenie. O, i to sobie włączymy, żeby mówili tak, jak być powinno. A e, dlaczego mamy do wyboru, znaczy inaczej, dlaczego w tym trybie realistycznym jest japoński? No japoński wiadomo, bo dzieje się to w Japonii, ale dlaczego portugalski? Bo jeden z naszych bohaterów, Yasuke, e, jest pierwszym takim e, bohaterem w serii Assassinów, który pochodzi z Afryki i no, trafił do Japonii jako niewolnik Portugalczyków i zapewne stąd jest właśnie ten portugalski tutaj oryginalny. Dobrze, uruchamiam. ósmego marca Kyoto, nie tak dawno ósmego marca był. No i jest początek. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze tak informacyjnie dla posiadaczy PlayStation Pro. Gra wspiera PlayStation Pro, ma tam ulepszenia. Gra wygląda ponoć lepiej. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli jesteście posiadaczami PlayStation Pro i macie tą gierkę, czy rzeczywiście jest różnica duża. No ale to w sumie trzeba by mieć te dwie konsole, żeby sobie porównać. No ale z tego, co widziałem, to, to jest troszeczkę lepiej. No oczywiście wcześniej nie grałem, tak jak Wam wspominałem, tylko czytałem sobie jakieś recenzje i były głosy, że właśnie w tych cutscenkach, które zazwyczaj w grach wyglądają bardzo ładnie, no bo wiadomo, jest to wszystko zrobione wcześniej, nagrane i puszczone, że właśnie nie wygląda to zbyt naturalnie, że mimika twarzy jest taka sobie. No i rzeczywiście e, mogę to potwierdzić, sami zresztą widzicie na załączonym obrazku, że te usta po prostu się o, ruszają. Można się czepiać, że to jakiś szczegół, no ale jest to jednak y, gra na PlayStation pięć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Powinno to wyglądać wszystko już naprawdę dużo lepiej e, niż kiedyś.
No a tutaj rzeczywiście tak bardzo sztucznie to, to wygląda. Mam nadzieję, że sama rozgrywka będzie dobrze zrobiona, bo cutscenki to cutscenki, tak? Nawet można je pominąć, jeżeli ktoś nie wczuwa się zbytnio w fabułę. Pomijając tą mimikę twarzy, e, graficznie w tych scenkach nie wygląda to źle. E, według mnie jest całkiem spoko. Oczywiście były lepsze gry. Tutaj jeśli chodzi w ogóle o tą grę, to niektórym się to oczywiście może nie spodobać, ale to jest taki standard, że do instalacji wymagane jest połączenie z internetem, że na płycie no, nie ma pełnej zawartości. To według mnie już chyba trzeba do tego przywyknąć, że tak się dzieje. W grze mamy jeden tryb dla jednego gracza, nie ma żadnego multiplayera, gramy sobie sami. Jest tutaj również, są elementy R P G, gdzie bohaterowie czy poszczególne bronie mają swoje drzewko umiejętności, które możemy rozwijać. Coś się zaczyna dziać. Atak na wioskę. No i dobra, w końcu e, mam dostęp do gry, że tak powiem. Mogę sobie pooperować. I przyjrzyjmy się, jak to tutaj wygląda. I tak na pierwszy rzut oka, no w cutscenkach no chyba wyglądało to troszkę lepiej. Oczywiście e, wiem, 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 nikt nie gra siedząc tak blisko przy telewizorze. Ja również tak nie gram siedząc tak blisko przy telewizorze. E, siedzę tak, żeby mieć tu z wami jakiś kontakt, no i jednak e, będąc tak blisko mogę zobaczyć te e, szczegóły, których nie widać siedząc te dwa metry od telewizora. No i to, co się rzuca na pierwszy rzut, e, na pierwszy rzut oka, to no bardzo poszarpane krawędzie na tych wszystkich elementach. Na pececie pewnie w jakichś tam ultra ustawieniach wyglądałoby to lepiej. O, zobaczcie, jest tutaj ściana, której przejść się nie da, czyli trochę nas tutaj no, prowadzi w jednym kierunku. No tutaj te trzydzieści klatek jest odczuwalne, nie ma co mówić. Tutaj mamy atak. Ok, można sobie przycelować. A to co mamy? Aha, obrona. Dobra. Zaraz pójdziemy się pobić. Jeszcze sobie chwilkę pooglądamy, jak się to prezentuje. No sam bohater wygląda bardzo fajnie. Dobrze zrobiony, dopracowany. Dobrze, lećmy troszkę dalej. Zobaczymy, jak tutaj jest w walce. Dobra, jeden pokonany, drugi pokonany.
I trzeci pokonany. Bardzo efektownie i efektywnie. O, i cyk, pierwszy puchar zdobyty. No, bardzo łatwo. O, pierwszy bug, pierwszy bug, zobaczcie. <laughs> Głowa mu przeszła. No, czekaj, czekaj, jak to wam pokazać. O, zobaczcie. Przechodzę przez drewno normalnie. No, takie niedopracowane rzeczy troszeczkę drażnią. To na pewno. W grze, która jest no jednak trzy razy A. I w grze, która miała opóźnienie, żeby to wszystko lepiej wyglądało. Jestem ciekawy, jak to będzie się prezentowało w trybie jednak wydajności. Czekaj, czekaj, obraz. Opcje wydajności, cyk, ok. I teraz mamy tryb wydajności, czyli sześćdziesiąt klatek. Oj, tutaj to już wygląda bardzo słabo. Założę się, że w kamerze, kiedy macie rzut z takiej odległości, z większej różnicy nie, nie widzicie. W płynności widać różnicę, to na pewno. Jest super, bardzo fajnie. Chodźmy tutaj, gdzie byliśmy przed chwilą i zobaczymy jeszcze w walce tą płynność. No tak, e, aczkolwiek ja chyba zaraz wybiorę ten tryb zrównoważony, czyli teoretycznie ma to wyglądać tak samo jak w trybie wydajności, w jakości, e, ale troszeczkę więcej klatek i być może będzie to dobra opcja. E, nie wiem, chociaż dziwny tryb, e, że ma niby tak samo wyglądać, no na pewno nie będzie wyglądało e, tak samo. I teraz jest tryb zrównoważony i w tym trybie zrównoważonym, co można zauważyć, o, ty wariacie, ty, co mnie tak znienacka tutaj, to na pewno są wygładzone bardziej krawędzie względem tego trybu wydajności. O, jakiś mocny ziomek. U, wow. Nieźle. Ale są tak wygładzone te krawędzie, że tak wszystko jest rozmyte. Pozwólcie, że ja się odsunę teraz na chwilkę i sobie zobaczę, jak to by wyglądało, kiedy się gra tak no, normalnie. No i z takiej odległości to nie przeszkadza. Tak typowe dla Assassina, można sobie tutaj parkour odwalać. <clears throat> To jest, no myślę, że ten tryb zrównoważony dla kogoś, kto niekoniecznie musi mieć super turbo wydajną grafikę. Zresztą jak ktoś taki jest, to raczej <clears throat> skupia się na pececie niż na konsoli. O, tam nie możemy pójść. O, tutaj mnie goni. Dobra, walczymy sobie. Można sobie bronić się. Dawaj go tutaj. No jeśli chodzi o sam tryb walki, myślę, że jest dosyć przyjemny.
Fajnie się, fajnie się walczy. No tutaj, tak jak w tych poprzednich Assassinach, no to minus, nie minus, to ciężko powiedzieć. Zależy kto co lubi. Duży, bardzo duży świat. Bardzo duży świat, otwarty, a jednocześnie trochę zamknięty, bo e, otoczony, o tak jak widzicie, patrzcie, dużo drzew, dużo jakichś skał, dużo takich miejsc, do których wejść tak naprawdę się nie da, albo jest bardzo ciężko. <clears throat> Tutaj ściana, która nas ogranicza. No dobra, muszę iść sobie, gdzie ja muszę iść, gdzie ja muszę iść, tutaj muszę sobie iść. Na górze mamy kompas, tak, który nas prowadzi w określone miejsce. Mamy teraz iść tam dalej. Patrzyłem też, jak to wygląda właśnie na pececie, gdzieś tam u kogoś na, na YouTubie. No i na pececie wygląda to o niebo lepiej niż na konsoli PlayStation pięć. No ale jak wiemy, konsola rządzi się trochę swoimi prawami. Uważam, że nie ma tragedii. No wygląda to dobrze w trybie jakości, w tym trybie zrównoważonym, jak i trybie wydajności. To wydajności, no klatki coś za coś, ale graficznie wygląda to słabo. I to, to trzeba tak powiedzieć, że nie wygląda to najlepiej. Jeśli chodzi o samo poruszanie się postacią, o te elementy walki, to myślę, że na plus, że zrobione jest to z taką lekkością. Nie ma tutaj jakichś większych problemów. Ogień, czy ogień mnie, ogień mnie zabija? Wszystko płonie, ciężko tu się zorientować, siedząc szczególnie tak blisko. No tutaj musimy sobie powalczyć. O, jeszcze właśnie te elementy walki, zobaczcie. Dosyć łatwo to idzie. Idziemy do... O, dawaj go. Jesteśmy niepokonani. No gierka, żeby ją przejść, no to tak generalnie... O, mamy jakiś silny doskok. Zobaczmy to, gdzie, gdzie, gdzie to jest jakiś przeciwnik. Aha, że tak sobie... Dobra, fajnie. No to około trzydziestu godzin na samą fabułę. E, gdzieś tam, żeby więcej się pobawić, no to sześćdziesiąt nawet do stu godzin, czyli e, gierka jest... No, biegłem przez sprintem. Co za ziomki. Muszę się rozpędzić bardziej. Dobra, poszło. Więc no, trzeba mieć sporo czasu, nie? O, to był ten doskok. Widzieliście ten atak? Bardzo fajnie. Dawaj go tutaj. Tak jest. To mój, to mój, zostaw go. Tu jest jeszcze.
No, jatka, jatka. Co z nowości w tym Assassinie poza, no, poza światem, poza mapą? E, mamy nowe możliwości skradania się. E, będzie można, poza oczywiście tym, co było, czyli gdzieś tam ukrywanie się w krzakach, e, czołganie po ziemi, czy, czy jakieś inne skradanie, to będzie można ukrywać się w cieniach. E, tego jeszcze nie było. To jest taka nowość w tym. No i oczywiście pierwszy afrykański bohater, którym właśnie zresztą sterujemy. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o tego Assassina. No, jeśli chodzi no, o jakieś tam części rozgrywki, no to, to chyba dobrze znane z poprzednich części, tak? Można się wspinać po jakichś tam elementach. E, zobaczcie, jestem sobie tak o, wiszę. Można się wspinać gdzieś tam pewnie dalej. Właśnie w ten sposób można o, wejść gdzieś i znienacka. Dobra, akurat się podpaliłem, to nie był dobry pomysł. <laughs> No ale można, wiecie o co chodzi, można się wspinać, można e, się bawić w ten sposób. Moje pierwsze wrażenia z gry, tak ogólnie, bardzo obiektywnie patrząc, są pozytywne. Uruchamiając tą gierkę i grając tą chwilę, mam ochotę pograć dalej. I to jest według mnie bardzo istotna sprawa, bo niekiedy odpalamy gierkę i nawet już po tych pięciu do dziesięciu minutach no nie chce się za bardzo grać. Tutaj mam ochotę grać dalej, co zaraz zrobię. No ale pierwsze wrażenia e, graficzne. Mogło być lepiej. Pod tym względem moim zdaniem mogło być lepiej. E, troszeczkę są te tekstury no, niedopracowane. Jest naprawdę mega wielki świat w tej grze. Być może to też jest pokłosie tego, że, że gra jest naprawdę duża e, i jakieś te niedociągnięcia są. No w cutscenkach, e, mimika postaci, e, mimika no nie jest słaba. Jest słaba, to trzeba przyznać, że te recenzje gdzieś się pojawiające w internecie no, są prawdziwe. Sama grafika w rozgrywce w tych różnych trybach też jest zróżnicowana. W trybie jakości rzeczywiście wygląda to najlepiej. Krawędzie są najbardziej gładkie, jest najwięcej szczegółów, tak jak być powinno. Tryb wydajności, ok, jest płynnie, ale bardzo słabo wygląda graficznie, moim zdaniem. I tryb zrównoważony wydaje się być naprawdę dobrą opcją, bo mamy powyżej trzydziestu klatek, jak tutaj zapewniają nas, że czterdzieści F P S ów, co jest odczuwalne na konsoli, i bardziej rozmyty świat, gdzie te krawędzie są w ten sposób jakoś wyrównywane. Teraz jest tryb jakości włączony z powrotem, no i jednak tu mi się podoba najbardziej. Trzeba chwilkę pograć, żeby przywyknąć do tej mniejszej ilości klatek, ale da się to zrobić. Tutaj w walce cały czas jest dobra responsywność i fajnie się to gra. Sterowanie postacią, moje odczucie jest naprawdę mega fajne. Dosyć łatwo, dosyć tak lekko się steruje tą postacią, co bardzo dobrze.
Jeśli chodzi o tego typu grę, gdzie tą postacią skaczemy, wspinamy się, jest dosyć szybka i, i ta sterowność musi być taka leciutka, więc tutaj jest bardzo fajnie to zrobione. Sama walka również jest dosyć łatwa na tym poziomie co teraz. Jak widzieliście, tych pokonywanie tych przeciwników nie stanowi większego problemu, więc moim zdaniem póki co bardzo fajnie się to zapowiada, a jak będzie dalej, to się okaże. I oczywiście trzeba lubić tego typu gry, bo są fani asasinów, są przeciwnicy, że to jest gierka typowo Ubisoftowa. No rzeczywiście jest to typowo gierka Ubisoftowa, e, gdzie mamy konkretne cele do zrealizowania i, i tak dalej. E, niby duży, otwarty świat, ale jednak prowadzony gdzieś tam e, za rączkę. Aczkolwiek tutaj można sobie ten wyłączyć to, żeby nam podpowiadało i, i samemu eksplorować ten świat, co też jest chyba fajną opcją. E, no ale jednak tego typu gry trzeba lubić. Nie jest to na pewno dla wszystkich. No tak jak, jak to jest z gustem, tak? Jeden będzie to lubił, drugi nie będzie. Na pewno fajnie, że jest to Japonia i mamy do dyspozycji dwóch bohaterów, nowe możliwości w skradaniu i całościowo prezentuje się to moim zdaniem naprawdę fajnie. Ja zabieram się za granie dalej, żeby poznać ten świat, poznać tą grę jeszcze bardziej. Pierwsze wrażenia moje widzieliście, pierwsze uruchomienie gierki widzieliście, więc ja też nie chcę Wam dalej tutaj zdradzać elementów fabuły. E, Grajcie sami i dajcie znać w komentarzu, czy kupiliście tą gierkę, czy kupujecie i jak Wam się gra. Dzięki i do zobaczenia. Siema!